Zastanawialiście się kiedyś, które z przedmiotów codziennego użytku powstały dzięki eksploracji kosmosu? Dzięki technologiom spin-off, czyli rozwiązaniom opracowanym pierwotnie na potrzeby misji kosmicznych, które później zostały powszechnie zaadaptowane, każdego dnia spotykamy się z wynalazkami, które swoje początki miały poza Ziemią. Jeśli udało Wam się pozbyć bólu karku i przeciągacie się po dobrym śnie na materacu czy poduszce memory foam, to wiedzcie, że materiał ten wynaleziono dla siedzeń w samolotach NASA. Szybko zorientowano się, że pianka jest niezwykle wszechstronna i dziś wiemy, że poprawia komfort w wielu dziedzinach życia. Pierwsza rysa zawsze boli, czy to na ekranie smartfona, zegarka lub okularach. Całe szczęście NASA potrzebowała materiału, który byłby lekki, przezroczysty i odporny na zarysowania, by zapewnić ochronę wizjerów hełmów astronautów. Taka ochronna powłoka jest dziś powszechnie stosowana i bez niej szybko pojawiłyby się utrudniające użytkowanie rysy, nawet na dopiero co kupionych przedmiotach. Jednymi z najbardziej rozpoznawalnych butów na świecie są Nike Air Max. Jak wielu z Was miało w życiu chociaż jedną parę? Oferują one większy komfort użytkowania dzięki zastosowaniu poduszek powietrznych w podeszwie. Rozwiązanie to zaproponował były inżynier NASA, a inspiracją były skafandry i buty astronautów oraz misja Apollo jedenaście. To niesamowite, kiedy uświadomimy sobie to podczas spaceru, nawet jeśli nasze Nike nie pozwolą nam unosić się tak lekko jak na Księżycu. NASA opracowała również zaawansowane systemy filtracji wody dla astronautów, aby zapewnić im czystą wodę podczas długich misji kosmicznych. Te technologie zostały zaadaptowane na Ziemi do produkcji przenośnych systemów filtracji wody, które są wykorzystywane w sytuacjach awaryjnych, przez organizacje humanitarne oraz w turystyce. Niewątpliwie jest to jeden z ważniejszych wynalazków dla dobra ludzkości. Takich kosmicznych technologii, z którymi mamy do czynienia niemal codziennie, jest o wiele więcej. Eksploracji kosmosu zawdzięczamy również między innymi bezprzewodowe odkurzacze, rozwój kamer w smartfonach, systemy G P S, panele słoneczne, koce termiczne, zaawansowaną izolację termiczną czy materiały ognioodporne. NASA regularnie publikuje raporty spin-off, w których dokumentuje zastosowania technologii kosmicznych na Ziemi. I niektóre z tych wynalazków naprawdę zaskakują. Eksploracja kosmosu to nie tylko rakiety, satelity na orbitach czy sondy krążące tak daleko od nas, że trudno sobie to wyobrazić. Wszyscy codziennie korzystamy z kosmicznego dorobku, a nie poruszyliśmy nawet jeszcze tematu badań, które są nieustannie prowadzone na Międzynarodowej Stacji Kosmicznej i mają na celu poprawienie naszego zdrowia i życia na Ziemi. Warto o tym pamiętać, zastanawiając się nad celem kolejnych misji kosmicznych. Dajcie znać, która z tych kosmicznych technologii najbardziej Was zaskoczyła, a po więcej kosmicznych faktów zapraszamy na profil Kosmogadki.